Cześć wszystkim, witam was w kolejnym vlogu. Z tej strony Agro Szymanów. Dzisiaj, jak widać, akcja obornik. Mamy dzisiaj 2 marca, sobota, godzina no już 14. Godzina 14. Wozimy obornik. Tutaj mamy kawałek 10 hektarów. Była tu pszenica, potem zasiany poplon, gorczyca z facelią. Zatalerzowane to na jesieni, w połowie października. No i całą zimę tutaj był wożony obornik. Wożony obornik na pryzmę. Tam mieliśmy dwie pryzmy, już są rozwiesione. Tutaj mamy jeszcze dwie. Nawiezione już mamy jakieś, no 3 hektary już są nawiezione i zaorane. I tutaj ze 2 hektary już są dzisiaj nawieźliśmy. Bo rano sialiśmy nawozy, azot już pod rzepak i pod pszenicę. Ale widzicie, tu mamy jedną pryzmę, no i tu mamy takie 80 arów, też jest druga. Także no działamy. Na razie tata ładuje, ja wożę. Gdzieś koło 15 się zmienimy. Znaczy zmienimy. Ja pojadę do domu, bo ciągnik z pługiem, a tata będzie sobie tutaj sam woził. Żeby dzisiaj te dwie kupy rozwieźć i zaorać, bo mówią po niedzieli deszcze, także fajnie jakby w tę orkę jeszcze trochę popadało nam. Także co, idziemy do ciągnika. Zestaw znacie. Zestaw znacie. Unia Apollo 8 i Massey 5435. No powiem wam, że ładowarką się tak szybko ładuje. Takie 4, 4, 5 krokodyli dobre i no pełny rozrzutnik, którym na pewno się dużo, dużo, dużo dłużej zeszło. A tak to rachciach i załadowane. Nie wiem ile ładuje, 3 minuty rozrzutnik może. Także no bardzo szybko. Widzicie, zdążyłem wyjść ciągnika, już jest ostatni pełny. Trochę mi przygniecie. I jedziemy. O, tak mówię, tutaj jest 10 hektarów. Pół, no jeszcze połowy nie będzie, może ze 4 hektary już są, ze 4,5. Także no tyle mamy już nagnojone. No i tutaj będzie kukurydza. W tym roku można powiedzieć pół kukurydzy jest bezorkowo, pół będzie po orce. Zobaczymy, porównamy to sobie. Tutaj mi się kończyło, jest cienko, także tutaj jeszcze sobie raz rozwalimy.
Na polu sucho już. Włączamy wałek. O nie, najpierw otwieramy sobie klapę. I teraz gilotyna do góry. I włączamy posuw. Zmieniamy sobie bieg. No jeździmy 5 na godzinę. Dawka taka wychodzi to gdzieś około 25 ton na hektar. Tak mniej więcej. I tak też był poplon, także no sporo będzie tej materii organicznej dla kukurydzy. Dobra, powoli możemy sobie jechać, bo to i tak jest trochę wiatr jest. Z jednej strony nam zwiewa, ale damy radę.